Naszego świata? A czy ty nie masz żadnych pytań dotyczących przyszłości? Opowiedz nam o swoim problemie. Tarot od wieków pomaga ludziom. 070 074 174. Pod tym numerem tarot tylko dla ciebie.
Czy pamiętacie ten album?
Życie poszło w dal, dziś na zimę, dziś A w piekarni pachnie chleb, koń nad owsem schyla łeb.
Ja chyba już dziś odejdę, odfrunę, walizki spakuję już.
A gdy się czasem w życiu uda kobiecie z przeszłością,
Pożegnanie poetki to uzupełnienie albumu Pięć Oceanów Agnieszki Osieckiej, będące unikalnym zapisem radiowego koncertu. Tej płyty nie znajdziecie w sklepach. Możecie ją zamówić u nas za jedyne 39 zł i 90 groszy plus koszty wysyłki. Możecie też zamówić wzbogacony o tę wyjątkową płytę album zawierający wszystkie 6 płyt. Cena zestawu tylko 159 zł i 90 groszy plus koszty wysyłki. Dzwoń i zamów już dziś 022 830 01 90.
Tamte proszę. Serowo-cebulowe Pringles. Nowe Pringles serowo-cebulowe.
Pokazujemy, jak naprawdę wygląda nasze życie. Pytamy, co sprawia, że lubimy ryzykować. Szukamy ludzi, którzy ratują innych. Z losów osób, które spotykamy, wyłania się obraz naszego świata. Telewizjer. Od poniedziałku do piątku o 17:30. Każdy dzień jej życia to niezwykła opowieść o miłości i nienawiści, odwadze i cierpieniu.
Kristina. Kolejne odcinki serialu od poniedziałku do piątku o 12. Wykręć największy numer swojego życia. Weź udział w Milionerach. Zadzwoń 0774 888 i 10 miliardów starych złotych może być twoje.
Ty, ja myślałem, że ty grałeś na wyścigach psów.
To też.
A pan doktor to się obecnie zatrudnia w pizzy.
Nie, w reklamie.
Każdy szanujący się biznesmen ma dzisiaj swojego konia.
A jakiego konia?
A do tego nazywał się Dunia.
Miałeś farta?
A może i suka psia i cholera.
Ktoś te numery musiał wymyśleć.
Po co wam ten basen, jak się kąpiecie w łazience?
I tak znowu będzie.
Ja Malinowski. W sobotę o 18:30. 3, 2, 1. Startuje maraton. Mnóstwo dobrego humoru. Huragan śmiechu. I wyścigi na dowcipy.
Chodźcie tutaj, chłopaki, przypilnujcie mi tu krowę.
Mariusz Czajka i jego goście postarają się o dobry żart. Zwycięstwa wart. Maraton uśmiechu. W sobotę o 22:15.
Wiecie, jak to jest z rodzicami. Chcą, żeby jeść zdrowy, pełnoziarnisty chleb i takie inne rzeczy. Ale my wolimy płatki Kellogga. Na przykład smaksy. Też są z pełnych ziaren, ale pełnych smacznego miodu. A oprócz tego mają witaminę B i żelazo. Więc rodzice wiedzą, że są świetne. Całe szczęście, bo wiecie, jacy oni są. Nie będą marudzić.
Płatki Kellogg's. Tak smaczne, że zapominasz, jakie są zdrowe.
Twoja dziewczyna chce przedstawić cię rodzicom. Musisz zdobyć ich sympatię, więc A. Polegasz na mocnym wejściu. B. Zgrywasz ważniaka. C. Po prostu liczysz na swój uśmiech.
To łatwe z nową Blend-a-med Medic White. W odróżnieniu od zwykłych past wybielających Medic White ma miękkie mini perełki, które czyszczą i wybielają zęby, nie niszcząc szkliwa.
Możesz więc używać jej codziennie i uśmiechać się w każdej sytuacji.
Blend-a-med Medic White wybiela, nie niszcząc szkliwa. Piękny uśmiech i pewność siebie.
Jaki świeżutki.
Świeższy niż ten poprzedni.
Dzięki niemu i pani wygląda olśniewająco świeżo. Od kiedy to trwa?
Od niedawna. Ten nowy jest lepszy i niewiele kosztuje.
Niewiele kosztuje, pani Ewo.
Polecam go klientkom. Są zachwycone.
Mogę prosić jego numer?
Numer? Ja mówiłam o bonuksie. To dzięki niemu tak wyglądam. I ten świeży zapach. Dziękuję. Reszta! Nowy bonus wypierze wszystko prócz kieszeni. A to jego numer.
Principala! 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 Principala!
Czy wiesz, że z daty Twoich urodzin możemy przeczytać, jakie jest Twoje przeznaczenie? Możemy określić Twoje predyspozycje i wskazać wybór najodpowiedniejszej drogi życiowej. Czy wiesz, że Twoje imię zawiera szereg tajemnic o Twoim wnętrzu? Numerologia odpowie na wiele pytań pozornie trudnych. Zadzwoń. Jesteśmy po to, by pomóc Ci.
Dzień dobry! Pora wstawać!
Z płatkami Nestle dzisiaj zacznij dzień. Cornflakes właśnie tak! To świetny sposób, aby wreszcie wstać.
Nestle Cornflakes, ten smak, Nestle właśnie tak.
Są pysznie opieczone, mają witaminy i żelazo. Płatki Nestle Cornflakes energii ci dodadzą.
Więc razem chrupmy je! To świetny sposób na udany dzień.
Nestle Cornflakes to samo zdrowie.
Już dziś zapraszam Państwa do oglądania Iwisekcji. Goście programu to Edyta Górniak.
Proszę Państwa, czasami się kocham.
Powiedziałaś, że przed koncertem się nie kochasz. Co powinien się bać? Dziękuję bardzo. Dziękuję gościem. Nie, no, proszę bardzo. Oraz wicepremier, minister finansów Leszek Balcerowicz.
Bardzo O tak, tak, tak.
Lubił się pan bić?
Bardzo się lubiłem bić. Tak, to było moje ulubione zajęcie.
A czym panu było?
Uchodziłem za silnego w klasie.
Krzysiu, ja oczywiście nie wiem, czy mi wolno przypomnieć ci, że kiedyś
Iwisekcja dzisiaj 22:10.